W Gnieźnie w ten weekend mogliśmy przenieść się przez chwilę na targi kwiatów. Wystawiono na nich około 11 tysięcy roślin doniczkowych.
Pomysł targu kwiatów zrodził się właściwie tak spontanicznie. Jesteśmy ogólnie firmą, która od lat zajmuje się pracą przy kwiatach, cebulach kwiatowych, nasionach. I pewnego razu pomyśleliśmy, że warto było spróbować i wyjść naprzeciw nie tylko marketom, ale także takim ludziom, klientom indywidualnym. Z nowości, które mamy na dzisiaj, to są różne odmiany alokazji, kalatei, rzadko spotykanych. Staramy się właśnie sprowadzać odmiany, których nie można na co dzień spotkać, czy też w kwiaciarniach, czy też chociażby w supermarketach. Teraz przede wszystkim można zauważyć, że powstaje moda na zielone. Moda na zielone w domu, oprócz wartości takich dodanych, jak oczyszczanie powietrza, przede wszystkim to jest główny atut, to jest również teraz ocieplenie wizerunku domu, zamiana w takie ciepłe miejsce, w którym przede wszystkim przecież spędzamy bardzo dużo czasu. Więc myślę, że na takiej imprezie każdy znajdzie coś dla siebie, zarówno kolekcjoner, jak i osoba, która po prostu chce mieć coś zielonego, coś zwyczajnie postawić na parapecie, z czymś, co można się obchodzić łatwo. Udzielamy takich wskazówek, instrukcji. Jeśli ktoś ma pytanie, to chętnie podpowiemy, wytłumaczymy, doradzimy. Choć zdarzają się osoby, kolekcjonerzy, którzy można by powiedzieć, że udzielają rad nam, jak się obchodzić z tymi kwiatami.
Rośliny w doniczkach to dla wielu obowiązkowy element wyposażenia każdego wolnego miejsca w domu. Pani Anna ma ich około 40 w swoim 100-metrowym mieszkaniu.
Bardzo lubię kwiaty. No jestem pasjonatką, że tak powiem, chociaż amatorką. Bardzo lubię kwiaty, tak. Czekałam długo tutaj na te targi, żeby mieć możliwość kupienia czegoś jeszcze, czego nie posiadam. Takie fikusy już mam, ale są prześliczne i ujęły mnie po prostu swoją urodą.
Co pani kupiła?
Kupiłam potrójnego fikusa plamistego, bardzo, bardzo je lubię. Kupiłam jeszcze inne kwiaty, ale to już nie chcę <laughs> może, bo za dużo troszkę.
A ten fikus troszeczkę leczenia będzie wymagał.
Znaczy myślę, że na pewno zrobię mu oprysk profilaktyczny, przeciwgrzybiczny, żeby tam czasami mi się nie zepsuł, ale poza tym wygląda pięknie, więc myślę, że będzie rósł.
U pani w domu kwiaty to rzecz którą można spotkać na każdym kroku.
Dokładnie na każdym kroku, w każdym pomieszczeniu, nie wyłączając łazienki. Mam ich naprawdę sporo, no ale kocham to po prostu. Po prostu je kocham.
Co nam te kwiaty dają?
Względy estetyczne na pierwszym miejscu, radość z uprawy, no ale też walory takie zdrowotne, bo one oczyszczają bardzo powietrze i na przykład w sypialni kwiaty to samo dobro dla nas.
Zapach?
Zapach nie, bo ja nie lubię kwiatów kwitnących. Ja lubię kwiaty zielone, kwitnące to na ogrodzie. Natomiast także zielone kwiaty no nie pachną, no ale nie ma to dla mnie znaczenia.
Kwiaty mają ceny różne, na przykład begonia w odmianie Red Ruby kosztuje zaledwie 20 zł. Za anturium w odmianie Black Love zapłacić musimy już 47 zł.